A te bukowe kolosy to gdzie? No to też niedaleko Pniew. To rezerwat Jakubowo. sto czterdzieści sześć, do zobaczenia. No kolosalne buki. Ponad czterdziestometrową wysokość osiągają. A w pierśnicy no co najmniej dwa i pół, dwa osiemdziesiąt. Kolosalne buki. To rezerwat od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Nieduży, cztery i dwie dziesiąte hektara. Ale ma też otulinę dwanaście hektarów z kawałkiem. No i większość jego powierzchni to jest objęte ochroną ścisłą. Są tabliczki ostoja zwierzyny. O, prawdopodobnie bocian czarny nie pogardziłby takim krajobrazem, chociaż tutaj też czuć presję tej suszy. Chociaż wkoło bujnie się wszystko rozrasta, to jednak ciek ten wodny pusty i tylko poprzew-, przewracane pnie jakieś, jak mosty. W tym wyścigu z bukami dęby też strzelają w niebo. Jesion, a są też tutaj jarząby, brekinie. No przede mną akurat jest okaz. Jednak trochę za wcześnie się ucieszyłem, bo to przecież buk. Czy dasz radę osiągnąć, buku, taką wysokość jak ten twój sąsiad? Albo jak kolejne dwa? I jeszcze cały szpaler. Ależ są kolosy. A tam dęby, a tu no pień. I gdzie nie spojrzeć, gdzie nie postawić kilku kroków, następne kolosy i towarzyszą im te dębowe. Jeszcze rząd dębów, to już w otulinie. Mam nadzieję, że was też siekiera nie dosięgnie i żadna piła nie zrobi wam krzywdy. Trwajcie.